Jakie warzywa naprawdę pomogą Ci schudnąć, spalić tłuszcz z brzucha? Witam Cię w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy o warzywach, które ograniczą apetyt, przyspieszą metabolizm i pomogą Ci dosłownie spalić tłuszcz z brzucha. Zanim przejdziemy do konkretów, to chciałem podziękować za wszystkie subskrypcje tego kanału, bo jest Was coraz więcej, z czego się bardzo cieszę. A na końcu tego filmu przygotowałem również dla Ciebie prezent, więc koniecznie zostań do końca. Jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy, to mam na imię Karol i od lat pomagam kobietom, w szczególności takim, którym brakuje czasu na co dzień, które potrzebują prostych i szybkich rozwiązań. Jeżeli Ty również masz dużo obowiązków, ale chcesz zadbać o siebie, to pamiętaj zasubskrybować ten kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami na temat zdrowia i odchudzania. Przejdźmy do konkretu. Zacznijmy od tego, dlaczego te warzywa są aż tak ważne w kontekście odchudzania. Bo to jeden z prostszych i skutecznych sposobów, aby jeść więcej, bardziej objętościowo, być bardziej najedzona, a jednocześnie szybciej chudnąć. Po pierwsze, warzywa bogate są w błonnik. Błonnik ogranicza apetyt, stabilizuje poziom cukru we krwi czy wspiera Twoje jelita, ma wpływ na gospodarkę hormonalną. Po drugie, warzywa są niskokaloryczne, a to oznacza, że możesz jeść ich dużo jednocześnie utrzymując deficyt energetyczny, który jest kluczowy do odchudzania. I po trzecie, co już trochę powiedziałem, to jedzenie warzyw ma również wpływ na stabilizację gospodarki hormonalnej, pozytywny wpływ na stabilizację insuliny, kortyzolu, hormonów odpowiedzialnych za uczucie głodu, sytości, grelinę, leptynę, więc mają realny wpływ na spalanie tłuszczu. Badania również potwierdzają, że osoby, które jedzą około pięćset sześćset gramów warzyw, owoców dziennie, szybciej o trzydzieści procent spalają tłuszcz z brzucha, ogólnie tkankę tłuszczową. Jakie warzywa w takim razie jeść, aby szybciej schudnąć? Najlepsze będą te, które mają bardzo mało kilokalorii, które mają dużą zawartość błonnika i wspierają metabolizm. Na przykład brokuły, kalafior, kapusta, warzywa krzyżowe. I nawet jeżeli masz problemy z tarczycą, to jak najbardziej warzywa krzyżowe również można jeść w rozsądnych ilościach. Nawet jeżeli będzie to pięćset sześćset gramów dziennie, to jest to bezpieczna ilość. A te na przykład warzywa, oprócz tego, że są bogate w witaminę C, mają również sulforafan, który korzystnie wpływa na pracę wątroby, pomaga oczyścić, detoksykuje nasz organizm. Dwa kolejne warzywa to cukinia i ogórek. Może być ogórek świeży, może być również kiszony. Jak najbardziej sprawdzi się na odchudzanie, dlatego że w dużej mierze jest to woda. W dziewięćdziesięciu pięciu procentach to te warzywa to woda, więc mają dobry wpływ na nawodnienie Twojego organizmu, a to z kolei ogranicza apetyt, wspiera jędrność skóry, dodaje energii, pomaga pozbyć się również obrzęków. Jedno z moich ulubionych warzyw i również genialne na odchudzanie ogólnie dla naszego zdrowia to papryka. Papryka ma więcej witaminy C niż cytryna, dwa trzy razy więcej. A witamina C zmniejsza stres oksydacyjny, pomaga zniwelować stany zapalne, wspiera również skórę, dlatego że pomaga w przyswajalności kolagenu. Szpinak, jarmuż, sałaty również warto wdrożyć do swojej diety, bo na przykład zawierają sporo magnezu, a ten działa jak naturalny taki relaksant dla naszego organizmu, pomaga obniżyć poziom kortyzolu i bierze udział w regulacji wielu hormonów w organizmie, w szczególności u kobiety. Ważne jest to, że tych wszystkich warzyw nie musisz koniecznie kupować świeżych. Nie zawsze jest sezon i mrożonki również rewelacyjnie się sprawdzą, mają równie dobrą zawartość witamin i będą świetnym zamiennikiem, oszczędnością czasu. Ja na przykład często korzystam z mieszanek warzywnych, tych gotowych, mrożonych, takich czterysta pięćdziesiąt gramów i dodaję sobie to do obiadu. Najczęściej zjadam z jakimś chudym mięsem, na przykład kurczakiem, indykiem, polędwicą wieprzową i taką całą mieszankę czterysta pięćdziesiąt gramów również podsmażam sobie w airfryerze albo na patelni i dodaję do posiłku. Jeżeli zależy Ci na spaleniu tkanki tłuszczowej, w szczególności w okolicach brzucha, to skup się na warzywach, które działają przeciwzapalnie, wspierają trawienie i regulują poziom cukru i insuliny we krwi. Będą to na przykład kiszonki, więc kapusta kiszona czy ogórki kiszone. Fakt, że zawierają sporo soli, jednak w rozsądnych ilościach, dwa trzy ogóreczki dziennie czy garstka kapusty kiszonej, będzie wspierała mikrobiom, perystaltykę naszych jelit, a zdrowe jelita to mniej wzdęć, mniej zaparć, szybszy metabolizm. Warto również wdrożyć do swojej diety marchewkę czy buraki. Często kupuję sobie takie gotowane już, gotowe ziem-, buraki, które dodaję również albo do śniadania, albo do obiadu. Zawierają beta-karoten czy antyoksydanty, które wspierają w szczególności detoksykację naszego organizmu, a to ma realny wpływ na Twoje samopoczucie i poziom energii w ciągu dnia. Genialnie również działają na układ krążenia, więc w szczególności osoby, które mają nadciśnienie, problemy z sercem, czy są po zawale, warto, żeby jedli właśnie buraki czy marchew. Brokuły i kalafior, które już wspomniałem w tym filmie, będą również wspierać, obniżać poziom estrogenów. To temat w szczególności ważny u kobiet, dlatego że wysoki poziom estrogenów sprzyja odkładaniu się tkanki tłuszczowej, w szczególności właśnie w okolicach brzucha, więc warto te warzywa jeść. Nie bez powodu często w dietach kulturystycznych właśnie pojawiały się brokuły, no bo są szalenie zdrowe. Na przykład badanie z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wykazało, że osoby, które jadły cztery razy w tygodniu Brokuły właśnie miały o osiemnaście procent mniejszą zawartość, zawartość tkanki tłuszczowej trzewnej, czyli właśnie tej, która odkłada się w szczególności na brzuchu. Więc to również potwierdza, że warzywa krzyżowe warto jeść, nie należy się ich bać. Jak przemycać więcej warzyw w swojej codziennej diecie, bo wiem, że wiele kobiet ma z tym problem. Wszyscy wiedzą o tym, że trzeba jeść więcej warzyw, owoców również, ale ciężej to wdrożyć w życie. Często prowadząc moje szkolenia sugeruję, bo to jest łatwe do zapamiętania, aby do każdego posi- posiłku był jeden owoc albo jedno warzywo. Na przykład do śniadania jeden pomidor, do, do obiadu jeden ogórek i na kolację na przykład jedna pomarańcza. W ten sposób mamy około sześćset gramów owoców, warzyw już z trzech posiłków. Jeżeli ktoś je więcej posiłków, no to będzie więcej warzyw. Inny sposób, aby przemycić więcej warzyw do diety, to właśnie stosowanie mrożonek, czyli gotowych już zestawów różnych warzyw, które możesz dodawać na przykład do obiadów. Ja praktycznie do każdego obiadu właśnie dodaję sobie taką mieszankę. Bardzo często jem samą mieszankę. Są również takie mieszanki z ziemniakami. Ziemniak również genialnie się sprawdzi na odchudzanie, więc biorę taką mieszankę, podsmażam sobie albo w jakiś sposób to przygotowuję, na małej ilości oliwy najczęściej i do tego właśnie zjadam chude mięso. I w ten sposób mam sześćset gramów obiadu, mięso plus te warzywa. Najadam się tym na długo, dostarczam bardzo mało kilokalorii, to sprzyja również spalaniu tkanki tłuszczowej i zachowaniu zdrowia. Inna opcja to przemycić warzywa czy owoce w formie koktajli. Nie przesadzałbym z ilością tych koktajli, na przykład dwa, trzy dziennie niektórzy ludzie piją, stosują jakieś diety różne, sokowe i tak dalej. To takich rzeczy bym nie proponował. Jednak jeden koktajl dziennie albo co drugi dzień wypić koktajl właśnie warzywny, jak najbardziej będzie to wskazane. Ważną sprawą jest to, żeby twoja dieta nie składała się głównie z warzyw czy owoców, bo to nie jest konieczne, żeby schudnąć czy zachować zdrowie. Kluczowe jest zbilansowanie wszystkich posiłków, o którym już mówiłem w innych moich materiałach, a teraz krótko Ci powiem, że ważne jest, aby w każdym posiłku również była porcja białka, to znaczy jeść więcej mięs, jaj, ryb, nabiału, również porcja warzyw, która dostarcza błonnika, witamin, no i porcja węglowodanów, które również są ważne dla naszego zdrowia i samopoczucia, na przykład makaron, kasza, ryż czy ziemniaki, które w szczególności polecam, jeżeli chcesz schudnąć. Pamiętaj, że kluczowe jest białko, właśnie błonnik, a węglowodanów staraj się jeść mniej. To znaczy warto ograniczyć pieczywo, makarony, ryż, kaszę, ziemniaki, jeść po prostu tego mniej. Jak masz talerz, to żeby mniejszą część zawierały właśnie węglowodany, później więcej białka i również duża porcja pół talerza, żeby to były warzywa i tak komponując posiłki, łatwiej będzie Ci schudnąć. Podsumowując, jedzenie warzyw, dużej ilości warzyw będzie sprzyjało spalaniu tkanki tłuszczowej, regulacji trawienia, regulacji gospodarki hormonalnej i nawet te mrożonki również genialnie się sprawdzą. Daj znać w komentarzu, jakie warzywo jest Twoim ulubionym, które jesz najczęściej na śniadanie albo do obiadu, jestem ciekawy. Pamiętaj również zasubskrybować ten kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi lekcjami na temat diety, odchudzania. No i tak jak obiecałem, w opisie tego filmu znajdziesz prezent. Darmowe przepisy, kalkulator kilokalorii czy wskazówki na odchudzanie w stu procentach za darmo w opisie tego filmu. To tyle. Pozdrawiam, Karol Pieczka z tej strony. Do usłyszenia. Cześć.